Pierwsze wrażenia na gorąco o Dudku Solo. E, przede wszystkim mam za wysoko taśmy. Muszę obniżyć sobie uprząż w, w paralotni, ponieważ no, jak odpuściłem trymery, no to prawie że nie dosięgałem do sterówek, więc muszę to obniżyć. No jakieś tak jak siedem centymetrów mi się uda niżej, to będzie już o, dużo lepiej. Skrzydło takie wrażliwe w porównaniu do Apco Force'a, łatwo wstaje, tak jak się go za mocno szarpnie, to trzeba troszeczkę delikatniej popatrzeć, spokojnie, no i dopiero startujemy. W powietrzu na sterówki duże to reaguje no wręcz mm, agresywnie, bardzo mocno reaguje. Sterówki małe fajnie chodzą, lżej, tak można sobie na odpuszczonych trymerach lekko nimi tam korygować lot.
No, na razie pierwszy lot, więc muszę trochę sobie polatać, żeby wyrobić swoją opinię. Ale najważniejsze, że przy napędzie Solo dwieście dziesięć e, na odpuszczonych trymerach bez speeda e, praktycznie połowa gazu i jeszcze jest zakres mocy, więc wydaje mi się, że ze speedem też będzie można sobie latać. Także to na gorąco tyle. Testujemy dalej. Pozdrawiam.